Witam wszystkich. Dzisiaj dostałem paczkę, niespodziankę od Kamila z HiTecha. Jak wiecie, niespodzianki bardzo fajne są, a szczególnie od Kamila, ponieważ no kurczę, ostatnio rozpieszcza użytkowników wszystkich, fajne wysyłki robi, a dla mnie przysłał dzisiaj coś takiego, szybka wysyłka. Doszło do mnie super szybko, więc tak, uwaga. Co najpierw dostałem? Już słyszeliście szelest, także coś dużego. Tak. C sześć. Białko. Dzięki Kamil bardzo, bo przyda się. Ostatnio już mam praktycznie tygodnie redukcji. Znaczy nie wiem, czy to w końcu w ogóle wyjdzie redukcja, może jakiś taki bardziej rekord, bo kurczę, naprawdę praca i wszystko, no do zawodów się nie, przy, nie przygotowuję, także trochę byłoby to bez sensu po prostu, żebym katować się, prawda? No ale jak widzieliście na filmikach, yy, sylwetka się zmieniła, także coś tam tłuszczu było. C sześć, smak marcepan. Przetestuję, na pewno nagram też filmik z rozpuszczalnością tego białka. No i na pewno zobaczycie na mojej twarzy, czy mi smakuje, czy nie. No i co dalej? Dalej, uwaga, no nowa nówka, nieśmigana torba. Super. Na zdjęciach naprawdę wydaje się bardzo malutkie, no i kurczę, naprawdę trochę taka lipna. Ale kurde, no jakbym nie dostał niespodzianki od Kamila, kupiłbym ją na pewno. Także dzięki Kamil jeszcze raz. Mamy tutaj tak, opakowanie. Była paczka fajnie zapakowana i spodziewałem się, że tylko białko jest, a patrzę, a tam torba. Więc tak, miejsce na buty. Fajne, to się przyda na pewno, bo zawsze chciałem taką torbę, miejsce na buty. No boczna kiszonka. Tutaj mamy pasek. Tutaj na shakery na pewno wejdą. Jakieś odżywki inne. Tudzież jakieś malutkie odżyweczki. No i przestrzeń ogromna na różne tam, nie wiem, na pas, na bluzę, no i na inne rzeczy. Dzięki Kamil jeszcze raz. Mam nadzieję, że to nie była ostatnia niespodzianka. Pierwsza już była, ale mam nadzieję, że to nie jest ostatnia. No i co? Ja dzisiaj idę trenować. Dzisiaj zrobię drugi raz pod rząd, zrobię dzisiaj klatkę z tricepsem, ponieważ wczoraj mojego kolegi, którym, z którym trenuję, nie było go. Dzisiaj zrobię drugi raz, no co tam. Mam dobrą suplementację z HiTecha, także regeneracja jest super. Śpię krótko, pocę się w nocy, także wiecie, o co chodzi. Także spalacze działają, wszystko działa jak trzeba. Tymczasem zbieram się coś przekąsić. Siemanko.